Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Jest mi bardzo miło, że spotykamy się w kolejnym Power Walkowym poranku. Ja nazywam się Wojciech Herra. I dzisiaj, jak w co drugi piątek miesiąca, chciałbym Was zabrać na wspólny spacer, który oczywiście być może część z Was realizuje rano, część z Was realizuje po południu. I chciałbym porozmawiać sobie o jednej z najbardziej niedocenianych zasad, nomen omen, bo będzie dokładnie o tym, czyli po co nam zasady w obszarze budowania skutecznego zespołu. I prawdę powiedziawszy, ja bardzo rzadko o tym myślę i to nie jest jakiś temat, którym się zajmuję bardzo mocno, ale ostatnio miałem przyjemność prowadzić konsultacje dla jednego z zespołów i faktycznie byliśmy w takiej sytuacji, w której, że tak powiem, mierzyliśmy się z dość solidnym konfliktem w zespole. Konflikt w tym zespole był, powiedziałbym, banalny, jeśli chodzi o jego, że tak powiem, nazwijmy to przyczynę, a jednocześnie był bardzo mocno dysfunkcyjnie działający na zespół. Oczywiście, jak mówimy o zespole i mówimy o dysfunkcjach, to pewnie pojawia się 5 dysfunkcji pracy zespołowej Patryka Lencioniego, czyli 5 cech skutecznych zespołów. Obok dysfunkcji, które są w zespole, takich jak brak zaufania, czyli fundamentalna, druga jest właśnie obawa przed konfliktem. I tak jak ja bardzo solidnie wierzę w to, że konflikty są dobre, to co było niepokojące w tym zespole, to że konflikty pojawiały się bardzo systematycznie. Regularnie wracały, dotyczyły niestety bardzo często również konfliktów wyrażanych personalnie, czy też ataków personalnych pomiędzy uczestnikami, członkami tego zespołu. Cóż się okazało? No to zacznijmy sobie od fundamentów, czyli od tego, o czym bardzo często rozmawiamy, a mianowicie od zaufania, tak? Ci, którzy oglądają materiały ze mną od samego początku, wiedzą, że głęboko wierzę, że są trzy składniki zaufania. Pierwsza rozmowa moja z Mateuszem to jest wiara w dobre intencje, czyli głębokie przekonanie, że pozostali członkowie zespołu chcą dobrze, że mają czyste, dobre intencje, że się starają. Po drugie, prawo do popełniania błędów, czyli gotowość do tego, abyśmy dawali sobie przestrzeń na to, żeby popełniać błędy, żeby Z tych błędów wyciągać lekcje, czyli w dużej mierze taka dobra intencja polega na tym, że robię działanie ze swoją najlepszą wiedzą, czasem mi nie wyjdzie i na bazie tego, co mi nie wyjdzie, powinienem otrzymać informację zwrotną, feedback i starać się następnym razem podejść do zadania inaczej, po to, żeby faktycznie skorygować swój błąd na poziomie zachowań. Trzecim elementem zachowania, na który chcę zwrócić bardzo głęboką uwagę, w który ja diabelnie wierzę, jest akceptowanie i czerpanie z różnic. People are different and that's okay. I oczywiście akurat w tym zespole mieliśmy sytuację, w której ludzie trochę podchodzili do tego, że różnice są w zespole i mamy prawo pracować inaczej, a jednocześnie bardzo często się frustrowali dużą ilością różnic. Tak? Znaczy, bo ta duża ilość różnic powodowała, że rozumieli pewne te same pojęcia w zupełnie inny sposób. Tak? Znaczy taka klasyczna rzecz na poziomie różnic to jest chociażby w różny sposób definiowali punktualność. Dla jednych członków zespołu punktualność oznaczała, że trzeba coś zrobić dokładnie na umówioną godzinę. Dla innych mieli taki bardziej, bym powiedział, hiszpański czy też południowy styl punktualności, czyli traktowali, że jeżeli zrobią mniej więcej, to będzie ok. Mieli inną potrzebę temperamentalną na poziomie introwersji i ekstrawersji, czyli inną potrzebę kontaktu. Część osób uważała, że generalnie o wszystkim trzeba rozmawiać, inni mówili, że w sumie to można część rzeczy przemilczeć. I generalnie takie normalne, bym powiedział, zwykłe, codzienne różnice pomiędzy ludźmi. Kłopot tylko polegał na tym, że mieli do zrobienia wspólny projekt, mało tego długoterminowy, w związku z czym pracują ze sobą na stałe. No i nagle okazuje się, że w tym miejscu, w którym jest tak dużo różnorodności, w pewnym sensie mamy takie trochę piekiełko różnorodności, okazuje się, że bardzo ciężko jest osiągnąć spójność, tak? No bo można sobie bardzo długo okazywać akceptowanie dla różnorodności i mówić, że mój sposób wykonywania zadań nie jest jedynym dobrym sposobem, a z drugiej strony w jakiś sposób trzeba mieć punkt odniesienia. I dzisiaj o tym. Dzisiaj o punktach odniesienia. Właśnie takim punktem odniesienia najnormalniej w świecie w zespołach są zasady. Coś, czego my się chyba bardzo boimy, tak? Szczególnie mam na myśli te, że tak powiem, młodsze pokolenia, które są z okresu wychowywania trochę być może bezstresowego, trochę wychowywania bez zasad, trochę wychowywania bez ograniczeń i na hasło zasady nas mierzi, tak? No bo zasady z definicji oznaczają coś, co będzie nas ograniczało. Tak? A z drugiej strony będę przypominał, że wprowadzanie zasad jest elementem, który najbardziej buduje poczucie bezpieczeństwa i najbardziej stabilizuje. Bo jeżeli przyjmiemy, że akceptujemy i czerpiemy różnice, to każdy z nas w naturalny sposób ma tendencję do tego, że mimo tego, że okej, akceptujemy różnice, ale generalnie najczęściej myślimy, że mój sposób jest lepszy. Tak, że to, w jaki sposób ja funkcjonuję, w jaki sposób ja podchodzę do realizacji zadań, jest tym elementem, który jest po prostu bardzo naturalny, bardzo właściwy i w sumie to powinniśmy się mieć akceptację dlatego, że inni mają inaczej, ale na poziomie tego, czy oceniam na przykład swoje zadanie, zachowanie jako szkodliwe, to nie daję sobie do tego przestrzeni, tak? No bo mówię, kurczę, ja rozumiem, że to jest kłopotliwe dla zespołu, ale z drugiej strony, skoro akceptujemy i czerpiemy z różnic, no to w sumie do czego mamy się odnieść? I tu pojawia się dokładnie gotowość na to, żeby wprowadzać zasady i reguły. Bo czym są reguły? Reguły są po prostu granicami w pewnym sensie, w którym dajemy sobie prawo do tego, żeby w zewnętrzny sposób uznawać, co jest dobre, a co złe. Dla przykładu, jeżeli byśmy dokładnie sobie spojrzeli na przykład na taką potrzebę jak punktualność. Jestem w stanie sobie wyobrazić, że jestem z domu, w którym byłem wychowywany z bardzo dużym szacunkiem dla czasu, dla punktualności, może moi rodzice byli bardziej lękowi, w związku z czym nauczyłem się, że generalnie jeżeli się umawiam, że coś zrobię na godzinę 18, to na 18 musi być zrobione i koniec. Ale z drugiej strony mogłem być z domu, w którym była trochę więcej wolności, plus mam może bardziej skandynawski, znaczy południowy charakter, hiszpański, być może mam takiego trochę też luźnego podejścia do życia i mówię, że w sumie jak się umówiłem na 18, to 19 w sumie też jest dobrze. I dalej traktuję, to jest okej. Mało tego, życie mi nigdy nie powiedziało, że powinienem robić inaczej. Bo do tej pory zawsze mi się udawało, do tej pory wszyscy mi wybaczali. Niektórzy nawet się śmieli z tego i mówili, ha, ha, bo ty to zawsze jesteś taki na ostatnią chwilę. I teraz jak te osoby mają ze sobą pracować, to nagle się okazuje, że ta osoba, która ma potrzebę tego, żeby coś było zrobione na 18, jest bardzo niezadowolona z tego, że druga nie przestrzega tej reguły, a z kolei ta druga ma tendencję do tego, żeby oceniać tamtą jako czepialską, jako w ogóle nieelastyczną, jako mało spontaniczną, jako taką osobę, która w dużej mierze właściwie to przywiązuje wagę do rzeczy, które są nieistotne, jak w tym <laughs> przypadku na przykład punktualność. I jak siedliśmy i powiedzieliśmy, dobra, To zacznijmy określać zasady, bo zasady będą tym miejscem, w którym każde z Was będzie mogło powiedzieć sobie, ale też pozostałym, czy robi dobrze, czy robi źle. Tak? Czy jeżeli na przykład wprowadzimy zasadę punktualności, że umawiamy się, że robimy na określoną godzinę z akceptowalnym limitem kwadransu studenckiego, czyli jeżeli umawiamy się, że coś powinno być zrobione na 18, ale dajemy sobie przestrzeń bezpieczną, że kwadrans akademicki, czyli do 18:15 dalej jest ok, to nagle okazuje się, że po pierwsze ta osoba, która ma potrzebę większej punktualności, o godzinie 18:20 czuje się komfortowo z tym, żeby zwrócić uwagę i może bez problemu, z oczywiście dbałością o to, żeby to było życzliwe, żeby to było łagodne, żeby to nie było agresywne, zwrócić uwagę i powiedzieć: słuchaj, umówiliśmy się, że dostarczysz mi materiały na godzinę 18, ewentualnie umówiliśmy się, że przestrzeń to jest 15 minut. Czuję się bardzo niekomfortowo z tym, że jest godzina 18:20, a ja dalej nie mam materiałów, które uniemożliwiają mi wykonanie swojej pracy. I nie ma poczucia, że się czepia, bo odnosi się do zewnętrznych zasad i zewnętrznych reguł. Mało tego, ta osoba, która z kolei nie przestrzegała tej zasady, też ma takie poczucie, że w pewnym sensie ta uwaga jest bardziej uzasadniona i stabilizuje obydwie strony. Dlaczego o tym mówię? Bo mam absolutnie przekonanie, że coraz częściej w swojej pracy spotykam osoby, które tak bardzo uwierzyły w indywidualizm i tak bardzo uwierzyły, że powinniśmy pracować na indywidualnych cechach, że w pewnym sensie buntują się na zasady i reguły. Tak? I mówią, że zasady ograniczają, zasady są bez sensu i tak dalej. A zasady nie. Zasady są dokładnie tym, co pomaga nam stabilizować i przyjmować zewnętrzną perspektywę. I ostatnia rzecz, która pojawia się w kategorii rozmowy o zasadach, jest rzeczą, którą kiedyś nauczył mnie mój nauczyciel, no bo tak mogę go nazywać, facet, który uczył mnie fotografii i filmowania. W momencie, w którym uczyliśmy się kompozycji wewnątrzkadrowej, czyli w ogóle jakby całych zasad, jak dobrze ustawiać, budować kompozycję wewnątrz kadru, zewnątrzkadrową, jak pracować, powiedział: Wojtek, pamiętaj, musisz się nauczyć pewnych zasad, które rządzą światem filmu, fotografii, właściwie w dużej mierze też sztuki, malarstwa. Musisz rozumieć, czym jest waga kolorów, musisz rozumieć, jak wypełniać przestrzeń, I jak już się nauczysz tych wszystkich zasad, to później będziesz mógł je łamać w świadomy sposób. Bo powiedział <laughs> bardzo ważne zdanie, które jest ze mną od tamtego czasu. Artysta to jest ten, który rozumie zasady i czasem je świadomie łamie po to, żeby osiągnąć cel, a amator to jest ten, który po prostu nie rozumie zasad. I to jest takie doświadczenie, które jest dla mnie świeżym doświadczeniem z ostatniego tygodnia. I nie mówię o tym, że to jest jakieś unikalnie, nie wiem, odkrywcze, bo ono to w ogóle nie jest odkrywcze. Dla mnie odkrywcze było to, jak <laughs> pracowałem z zespołami, które były zespołem właściwie, który był zaskoczony w jak wielu momentach pozornie nieistotnych takich rzeczy, których wszyscy mówią, nie, no przecież to chyba wszyscy wiedzą, tak? Punktualność to chyba wszyscy wiedzą. Nie wiem, musimy być dla siebie pomocni? Nie, no chyba wszyscy wiedzą, że mamy być dla siebie pomocni, przecież nie będziemy ustalali nagle definicji tego, co znaczy być pomocnym. Jak to się przejawia? Bycie pomocnym jest postawą, tak? Czyli ma trzy komponenty: emocjonalny, deklaratywny i behawioralny. Czyli jak to się przejawia na poziomie emocji, z którą wychodzę po to, aby być pomocnym. Jak zwracam się, jeżeli jestem pomocny i w jaki sposób zachowuję się jako osoba pomocna, że te rzeczy trzeba ustalać. I teraz, jak zaczęliśmy wprowadzać zasady, pierwsze były proste, no bo najpierw zaczęliśmy dokładnie typu punktualność, typu utrzymywanie porządku i tak dalej, i tak dalej. Czyli coś, co teoretycznie każdy powinien, nazwijmy to, wynieść z domu, jak się okazuje, nie wynosi. A jak później przeszliśmy do tych bardziej zaawansowanych, to oprócz tego, że grupie było znacznie łatwiej na tym pracować, to później okazało się, że bardzo ważnym elementem zasad jest tak zwany brak podwójnych standardów. Inaczej mówiąc, zasady dotyczą wszystkich bez względu na funkcję i rolę. Czyli bez względu na to, czy jesteś trenerem, menedżerem, rehabilitantem, dyrektorem, prezesem, w zależności od struktury, czy to struktura sportowa, czy biznesowa, tak samo jesteś osobą niewyjętą spod prawa. Zasady dotyczą cię wszystkich. Ale, i tu się pojawia to hasło, do którego chciałem powiedzieć, raz na jakiś czas mamy prawo złamać zasady świadomie, licząc się z konsekwencjami. Tak, bo tutaj się pojawia taka bardzo ważna rzecz, myśl o konsekwencji. Znaczy myśl o tym, że jeżeli podejmiesz decyzję o tym, że świadomie łamiesz zasady, to już nie możesz się tłumaczyć właśnie tym, że była, nie wiem, wyższa potrzeba, ale bierzesz na siebie odpowiedzialność. Znałem zasadę, podjąłem decyzję, że to robię i biorę też odpowiedzialność za to, żeby się ukarać. I tu absolutnie Doskonałym przykładem jest sport. Weźmy taką piłkę nożną. Obstawiam, że wszyscy zawodnicy wchodzący na boisko wiedzą doskonale, jakie są zasady gry. Wiedzą dokładnie, po jakim polu należy biegać. Wiedzą doskonale, że piłki nie należy dotykać ręką. Wiedzą doskonale, że atak na ciało przeciwnika jest faulem. Wiedzą wszystkie elementy dotyczące reguł gry, a jednocześnie, pomimo tego, raz na jakiś czas podejmują decyzję, że mając dobre intencje, czyli dążąc do tego, żeby to było dobre dla zespołu i dla nich, łamią te zasady, tak? Czasami zdarza się, że nie wiem, zawodnik w polu karnym zagra ręką, mimo tego, że wszyscy wiemy, jakie są za to konsekwencje, że za zagranie ręką w polu karnym jest rzut karny, to jednakże często podejmują decyzję, że lepiej jest odroczyć straconą bramkę zagraniem ręką, nawet jeżeli to będzie związane z tym, że kara za to jest rzut karny, to jednakże rzut karny nie jest jeszcze stuprocentową szansą jest tylko szansą na zdobycie bramki, nie jest gwarancją zdobycia bramki. Zdarza się, że bramkarz obroni lub zawodnik nie strzeli karnego. W związku z czym lepiej jest świadomie złamać tą zasadę i dać szansę sobie i swojej drużynie przed na przykład nieuchronnym golem. Czasami faulujemy przeciwnika, znowu, bo podejmujemy świadomą decyzję, że lepiej jest go sfaulować w momencie, kiedy ma wyjść i wejść na przykład na pozycję sam na sam z bramkarzem, mimo tego, że czasami konsekwencją za to jest żółta lub czerwona kartka. I oczywiście jak oglądamy zawodników, to widzimy ich, którzy się pieklą, którzy starają się dyskutować z sędzią, którzy starają się wmówić, co jest elementem tej gry teatralnej w piłce, że właściwie to oni nie chcieli, nie mieli takich intencji, właśnie to wszystko było przypadkowe, a właśnie ta kartka jest niezasłużona. A na koniec dnia, jak patrzymy na profesjonalistów, to oni bardzo często podejmują świadomą decyzję o tym, że złamią ustalone reguły, bo wierzą, że jest to w danym momencie najlepsze możliwe rozwiązanie. I oczywiście czasem popełnią błąd, bo mamy prawo do popełniania błędów. Niektórzy łamią te zasady częściej, inni nigdy, co wynika oczywiście już z różnic indywidualnych, a ponieważ czerpiemy z różnorodności i akceptujemy te różnice, to dalej ci członkowie są wartościowi. Natomiast absolutnie żaden mecz byłby nie do oglądania, gdyby weszli zawodnicy, którzy nie znają reguł gry. Ja Was bardzo serdecznie zachęcam do tego trochę, żeby też testować to chociażby teraz w okresie wakacyjnym, kiedy na przykład jedziemy z dziećmi na wakacje i musimy ustalić jakieś zasady. Musimy ustalić zasady, nie wiem, kto będzie sprzątał, kto będzie utrzymywał w porządku pokój na wakacjach, kto będzie nie wiem, <laughs> rezerwował leżaki, a kto będzie przychodził na obiad. Po to, żebyśmy dokładnie unikali niepotrzebnych konfliktów, niepotrzebnych spin. A jednocześnie jedna z najważniejszych rzeczy już w ogóle w systemie wychowawczym, w którą ja wierzę, to wierzę, że wychowywanie dzieci to jest taka sytuacja, w której stawiasz im granice, które one będą z dyskomfortem przekraczać. I ja kocham ten moment. Znaczy, kocham moment, że w którym jak patrzę sobie na swoich synów, to <laughs> tak dokładnie, regularnie, wakacje to są w ogóle pięknym momentem. Typu ustawiamy sobie granicę, która brzmi, że nie wiem, o określonej godzinie mają być z powrotem w pokoju lub mają być z powrotem w przyczepie, w zależności od tego, gdzie spędzamy wakacje. I ja jak im mówię, że mają przyjść, nie wiem, o 12 albo nie wiem, pierwszej w nocy, to już z definicji wiem, że oni nie wrócą. Powiem, że złamią tę zasadę. A jednocześnie to, czego oczekuję, to żeby mieli pewnego rodzaju dyskomfort. Wtedy, żeby przychodząc powiedzieli: tato, przepraszamy, że się spóźnimy, bo robiliśmy coś ważnego. I w dużej mierze pamiętanie o tym, że zasady stabilizują, zasady wspierają, zasady ułatwiają, ale na koniec dnia pewnie też nie zawsze muszą być sztywne, bo czasami po prostu w świadomy sposób artyści łamią te zasady po to, żeby osiągnąć określony cel. A na poziomie wychowawczym uczymy się testowania granic, uczymy się testowania zasad, uczymy się testowania ich przekraczania, a jednocześnie podejmowania odpowiedzialności. A zatem zachęcam do tego, żebyśmy coraz częściej z życzliwością patrzyli na granice, z życzliwością patrzyli na zasady i wyszli z takiego świata, nazwijmy to powszechnej anarchii, który chyba coraz bardziej się wkrada, chociażby jak patrzę sobie, jak nie wiem, ludzie parkują samochody na ulicach, w miejscach niedozwolonych i to nie są artyści, znaczy to nie są osoby, które myślą sobie, ha, znam zasadę, będę ją świadomie przekraczał, tylko to jest ten moment, kiedy mam przekonanie, że się pojawiają trochę podwójne standardy i takie przekonanie, że przecież mi wolno. A jak patrzymy na efektywność zespołu, to ona bierze się dokładnie z zaufania, ona bierze się z konfliktu, ona bierze się oczywiście później w zaangażowanie, w pilnowanie na przykład ustalonych zasad i reguł, ale przede wszystkim opiera się o to, że zasady są jasne i czytelnie ustalone. I mówię o tym nie dlatego, że już powiedziałem, to jest odkrywcze, tylko dlatego, że to jest świeże. Ja strasznie dawno nie byłem zaangażowany w tego typu projekty.
I teraz przyszedłem trochę pewnie też z taką już, nazwijmy, mądrością starca. Sobie pomyślałem, jejku, jak ja dawno nie robiłem takiego projektu. Jak dawno nie robiłem projektu, w którym mamy zmierzyć się z konfliktem w zespole. I tak sobie siadłem z boku, w takiej pozycji obserwatora. Sobie pomyślałem, kurczę, w sumie to na pozór jest śmieszne. Przecież żaden z tych konfliktów nie jest jakoś istotnie poważny. A jednocześnie gigantycznie odbija się na efektywności zespołu. Ale co ważne, rozwiązanie wbrew pozorom jest prostsze, niż nam się wydaje. Bo rozwiązaniem najczęściej jest wprowadzenie zasad, które będą obowiązywały wszystkich. I tym radosnym przesłaniem chciałem Was zaprosić do oczywiście kolejnych odcinków Power Walk. My widzimy się za 2 tygodnie i porozmawiamy sobie, mam nadzieję, że o kolejnej, takiej żywej, codziennej, bieżącej sprawie. To byłem ja, Wojtek Herra z co dwutygodniowego spaceru. Do zobaczenia, ściskam Was serdecznie i fantastycznego wypoczynku, jeżeli jesteście na urlopach, i lekkiej i przyjemnej letniej pracy. Pozdrawiam.